They got the beat, they got the beat. Get weak when I look at you. Circle in the sand. Ooh, heaven is a place on earth.
Cześć, drogi przyjacielu, i witaj. Pozory mogą mylić, a jeśli myślałeś, że historia życia tej pięknej, radosnej i przyjaznej piosenkarki przypomina bajkę o księżniczce, czeka cię wiele, wiele niespodzianek. Jej dzieciństwo postawiło przed nią liczne przeszkody, a ona stoczyła trudne osobiste bitwy. Niemniej jednak zdołała uniknąć dzikiego i nadmiernego życia, aby wykuć swoje miejsce w historii muzyki, ustanawiając rekordy i będąc przykładem dla wielu piosenkarek, które pojawiły się po niej. Zostań z nami do końca i bądź zdumiony dzikim i ciekawym życiem gwiazdy z pamięcią o Belindzie. Belinda Jo Carlisle urodziła się w Hollywood siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Jej dzieciństwo było naznaczone trudnymi sytuacjami, ponieważ jej matka, Joan, miała zaledwie siedemnaście lat, gdy zaczęła być uporczywie zalecana przez dużo starszego mężczyznę o imieniu Harold Carl. Kilka miesięcy później urodziła się Belinda, nazwana na cześć ulubionego filmu Joan. Mimo wyzwań, w tym tymczasowego zniknięcia ojca po dowiedzeniu się o ciąży, Joan i Harold w końcu się pobrali. Różnice między nimi były ogromne. Joan była pobożna i łagodna, a Harold gwałtowny i alkoholik. Mimo trudności para miała jeszcze dwoje dzieci, zanim Harold na zawsze opuścił rodzinę, gdy Belinda miała zaledwie sześć lat. Belinda, głęboko dotknięta rozstaniem rodziców, wpadła w głęboką depresję. Joan znalazła pocieszenie u sąsiada o imieniu Walt, który ostatecznie się z nią ożenił, przejął odpowiedzialność za troje dzieci, a później miał z nią jeszcze czworo. Belinda miała więc trzech braci i trzy siostry. Niestety Walt także był alkoholikiem, a trudności finansowe sprawiły, że jej dzieciństwo było pełne braków, kłótni, bójek i częstych przeprowadzek, trudnych i smutnych sytuacji dla każdego dziecka. W okresie dojrzewania sytuacja Belinda się nie poprawiła. Jej matka została zdiagnozowana z chorobą psychiczną, a jako najstarsza, Belinda miała znaczące obowiązki w domu. Jej niskie poczucie własnej wartości, wynikające z wczesnych doświadczeń, zostało jeszcze pogorszone przez szykany w szkole z powodu noszenia starych ubrań i nazywania jej niezdarną i otyłą. Ciekawostką jest to, że w szkole średniej Belinda grała w szkolnej drużynie koszykówki i była cheerleaderką. Witaj, drogi przyjacielu, i witamy. Wyglądy mogą mylić, a jeśli myślałeś, że historia życia tej pięknej, radosnej i przyjaznej piosenkarki przypomina bajkę o księżniczce, czeka cię wiele, wiele niespodzianek.
Jej dzieciństwo postawiło przed nią liczne przeszkody, a ona stoczyła trudne osobiste bitwy. Mimo to udało jej się unikać dzikiego i ekstrawaganckiego stylu życia, aby wypracować swoje miejsce w historii muzyki, bijąc rekordy i będąc przykładem dla wielu wokalistek, które miały nadejść po niej. Zostań z nami do końca i daj się zaskoczyć dzikim i ciekawym życiem tej gwiazdy. Belinda Jo Carlisle urodziła się w Hollywood siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Jej dzieciństwo naznaczone było trudnymi sytuacjami, ponieważ jej matka, Joan, miała zaledwie siedemnaście lat, kiedy zaczęła być natarczywie adorowana przez o wiele starszego mężczyznę imieniem Harold Carl. Kilka miesięcy później urodziła się Belinda, nazwana na cześć ulubionego filmu Joan. Mimo wielu wyzwań, w tym tymczasowego zniknięcia ojca po dowiedzeniu się o ciąży, Joan i Harold w końcu wzięli ślub. Ich różnice były jednak ogromne, Joan była pobożna i łagodna, a Harold był gwałtowny i alkoholikiem. Pomimo trudności para miała jeszcze dwoje dzieci, zanim Harold na dobre opuścił rodzinę, gdy Belinda miała zaledwie sześć lat. Belinda, głęboko dotknięta rozstaniem rodziców, wpadła w ciężką depresję. Joan znalazła pocieszenie w sąsiedzie imieniem Walt, który ostatecznie się do niej wprowadził, ożenił się z nią i wziął na siebie odpowiedzialność za trójkę dzieci. Później miał z Joan czwórkę własnych dzieci. Belinda miała w sumie trzech braci i trzy siostry. Niestety Walt również był alkoholikiem, a trudności finansowe prowadziły do dzieciństwa pełnego niedostatków, kłótni, bicia i częstych przeprowadzek, ciężkie i smutne sytuacje dla każdego dziecka. W okresie dojrzewania sytuacja Belinda nie poprawiła się. Jej matka zdiagnozowano chorobę psychiczną, a jako najstarsza Belinda musiała przejąć wiele odpowiedzialności w domu.
Can you hear them? They talk about us. Our lips are sealed. In the jealous games people play. We got the beat. We got the beat. They got the beat. They got the beat. Yeah, they got the beat.
Jej niskie poczucie własnej wartości, spowodowane wczesnymi doświadczeniami, pogłębiło się przez dokuczanie w szkole, głównie z powodu noszenia starych ubrań oraz z powodu swojej niezgrabności i nadwagi. Ciekawostką jest, że w szkole średniej Belinda grała w drużynie koszykarskiej i była cheerleaderką. Po zakończeniu nauki Belinda pracowała jako pracownik obsługujący kserokopiarki w sieci hoteli Hilton, próbując uciec od trudnej sytuacji domowej. Zwróciła się ku narkotykom, alkoholowi, angażowała się w wczesną aktywność seksualną i rozwinęła techniki kradzieży sklepowych, dzięki którym nigdy jej nie złapano.
Kolejnym sposobem ucieczki było uczestniczenie w koncertach w Los Angeles, gdzie była zafascynowana dziką sceną punkową i ogólną atmosferą narkotyków i seksu. To środowisko stało się jej domem, a Belinda definitywnie opuściła swoją rodzinę, mieszkając gdziekolwiek mogła, często dzieląc pokoje z wieloma osobami i spędzając noce z nieznajomymi. Nie wszystko jednak było mroczne w tym czasie. Dzięki otoczeniu, w którym się obracała, Belinda zaczęła myśleć o dołączeniu do jednego z tych punkowych zespołów. Chociaż próbowała swoich sił w kilku grupach, jej umiejętności muzyczne były ograniczone, jeśli chodzi o grę na instrumentach lub pisanie piosenek. Jednak jej talent wokalny błyszczał. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, mając dwadzieścia lat, Belinda założyła zespół o nazwie The Misfits, który później zmienił nazwę na Go-Go S, wraz z czwórką przyjaciółek z Kalifornii. The Go-Go S szybko zaczęły zyskiwać popularność na lokalnej scenie punkowej w Los Angeles. Chociaż początkowo były postrzegane jako kolejny buntowniczy zespół, z czasem ich styl ewoluował, stając się bardziej popowi, ale nadal z zachowaniem energii i surowości punku. Właśnie to połączenie zapewniło im rozgłos. Belinda, będąc frontmanem zespołu, zyskała uwagę dzięki swojemu unikalnemu głosowi i charyzmie na scenie, pomimo braku formalnego szkolenia muzycznego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Go-Go S wydały swój debiutancki album Beauty and the Beat, który okazał się ogromnym sukcesem. Album szybko trafił na pierwsze miejsce listy Billboard dwieście i pozostawał tam przez sześć tygodni. Płyta zawierała takie hity jak We Got the Beat i Our Lips Are Sealed, które stały się hymnem młodzieży tamtych lat. The Go-Go S były pierwszym zespołem w całości składającym się z kobiet, które same pisały swoje piosenki i grały na instrumentach, a ich album osiągnął pierwsze miejsce na listach przebojów. Był to ogromny krok milowy dla kobiet w muzyce rockowej. Sukces przyniósł jednak liczne wyzwania. Belinda i reszta zespołu nagle znalazły się pod ogromną presją, zarówno ze strony przemysłu muzycznego, jak i samych siebie. W miarę jak rosła ich popularność, również rosły ich uzależnienia. Belinda wpadła w spiralę uzależnienia od kokainy i alkoholu, co poważnie wpływa na jej zdrowie fizyczne i psychiczne. Jej problemy osobiste zaczęły rzucać cień na sukcesy zespołu. Pomimo tych trudności Go-Go S kontynuowały karierę, wydając kolejne albumy, ale napięcia między członkiniami zespołu zaczęły narastać. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, po serii wewnętrznych konfliktów, zespół postanowił się rozpaść, co dla Belinda było zarówno końcem pewnego etapu, jak i początkiem nowego rozdziału w jej życiu.
Po rozpadzie zespołu Belinda zdecydowała się na solową karierę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku wydała swój pierwszy solowy album, Belinda, który przyniósł jej kolejny wielki sukces, szczególnie dzięki singlowi Mad About You, który trafił do pierwszej dziesiątki list przebojów w U S A. Jej styl ewoluował w kierunku bardziej mainstreamowego popu, co jeszcze bardziej umocniło jej pozycję na scenie muzycznej. Kolejnym wielkim przełomem w jej karierze był album Heaven on Earth z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, który przyniósł jej największy hit Heaven is a Place on Earth. Piosenka stała się numerem jeden na całym świecie i do dziś jest jednym z jej najbardziej rozpoznawalnych utworów. Belinda kontynuowała swoją solową karierę przez kolejne lata, wydając kolejne albumy i zdobywając międzynarodową popularność. Jednak przez cały ten czas walczyła z uzależnieniami i problemami osobistymi.
Can't seem to get my mind off of you. When you looked at me, I should have run. Vacation had to get away. Vacation meant to be stuck around. The words said don't mean a thing, they fly right by my eyes. Quit talking, stop walking down. So get up and go. Oh, I'm not sure how I should be. This a feeling, it's new to me.
W końcu, po wielu latach zmagań, udało jej się zerwać z nałogami i odnaleźć spokój, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Dziś Belinda jest uznawana za ikonę muzyki lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, a jej wpływ na popkulturę jest niepodważalny. Choć jej życie pełne było wzlotów i upadków, to dzięki swojej determinacji i talentowi udało jej się przetrwać najtrudniejsze chwile i zyskać status jednej z najważniejszych wokalistek swojego pokolenia. Po ogromnym sukcesie solowej kariery, Belinda Carlisle ugruntowała swoją pozycję jako ikona muzyki pop i rock. Lata dziewięćdziesiąte przyniosły jej nowe wyzwania, zarówno artystyczne, jak i osobiste. Wciąż nagrywała i koncertowała, ale stawała się coraz bardziej świadoma wpływu, jaki jej uzależnienia miały na zdrowie i życie. Po wielu latach zmagań, Belinda podjęła decyzję, by zmienić swoje życie na lepsze. W połowie lat dziewięćdziesiątych Carlisle zdecydowała się na przerwę od kariery muzycznej, aby skupić się na rodzinie i walce z uzależnieniami. Jej droga do trzeźwości była długa i trudna, ale ostatecznie udało jej się pokonać demony przeszłości.
Przejście to wpłynęło również na jej filozofię życiową, zaczęła interesować się buddyzmem i duchowością, co stało się integralną częścią jej życia. Pomimo przerwy od nagrywania, jej popularność nie zmalała. Na początku X X I wieku jej muzyka zyskała nowe życie dzięki różnym retrospektywnym projektom, w tym kompilacja największych hitów i reedycją jej klasycznych albumów. Carlile powróciła na scenę z nowym materiałem i zaczęła regularnie koncertować, zarówno jako solowa artystka, jak i z The Go-Go-S, które kilkukrotnie się reaktywowały. Reaktywacja The Go-Go-S okazała się sukcesem, a zespół ponownie zaczął koncertować, zdobywając nowych fanów i przyciągając tych, którzy dorastali z ich muzyką.
You, I shake inside. And weak when you're next to me, weak from this love I'm in deep. I waves crash, baby, don't look back. Oh, baby, anywhere you go, circle in the sand, round and round. To understand the miracle of living, do you know that's where ooh, heaven is a place on earth. We'll make heaven a place on earth.
W dwa tysiące jedenastym roku zespół został uhonorowany gwiazdą na Hollywood Walk of Fame, co było wielkim momentem w ich karierze. Było to uznanie ich wpływu na muzykę i kulturę oraz dla roli, jaką odegrały w przełamywaniu barier dla kobiet w rocku. Belinda kontynuowała swoją działalność artystyczną, eksperymentując z różnymi gatunkami muzycznymi i kulturami. W dwa tysiące siódmym roku wydała album Voilà, który był jej hołdem dla francuskiej muzyki pop. Album był inny od wszystkiego, co wcześniej stworzyła i pokazał, że nadal potrafi zaskakiwać jako artystka.
Darling, leave a light on for me. Give you all the love that you need. I'll be there before you close the door. We dream the same dream, we want the same thing. Hey, hey, hey! And all that we need is to see it together. Us together as the moon was rising in your eyes, deep down inside. Ah, la luna, la luna. I remember laughing till we almost cried. I Looking in his eyes, somewhere in my heart.
Po latach sukcesów i wyzwań, Carlile pozostaje aktywna na scenie muzycznej, zarówno jako solistka, jak i członkini The Go-Go's. Jej życie jest przykładem siły i wytrwałości w obliczu przeciwności. Dziś, po kilku dekadach kariery, Belinda Carlisle wciąż jest postrzegana jako ikona popkultury, a jej muzyka nieustannie inspiruje kolejne pokolenia. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym Belinda powróciła do pracy nad swoim szóstym albumem solowym zatytułowanym A Woman and a Man, który ukazał się jedenastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Choć album ten nie odniósł sukcesu w Stanach Zjednoczonych, zyskał popularność w Wielkiej Brytanii. Piosenka In Too Deep dotarła do szóstego miejsca na brytyjskich listach przebojów, a Always Breaking My Heart napisana i wyprodukowana przez Per Gessle z zespołu Roxette osiągnęła ósme miejsce. Na albumie znalazły się również dwie godne uwagi piosenki, Love in the Key of C oraz California, która zawierała aranżacje i chórki Briana Wilsona z The Beach Boys. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Belinda nagrała piosenkę I Won't Say I'm in Love do popularnego filmu Disneya Hercules. W dwa tysiące pierwszym roku zespół Go-Go's ponownie się zjednoczył i wydał album studyjny zatytułowany God Bless the Go-Go's. Album spotkał się z mieszanymi recenzjami, ale fani grupy przyjęli go z entuzjazmem. Pod koniec dwa tysiące pierwszego roku Belinda Carlisle pojawiła się nago na okładce słynnego magazynu Playboy, posunięcie, które wywołało zarówno krytykę, jak i pochwały. Co o tym myślisz? Zostaw swój komentarz poniżej. Ostatnie albumy Belindy zostały wydane w dwa tysiące siódmym i dwa tysiące siedemnastym roku, a jej najnowsze dzieło to mała E P K, zawierająca pięć piosenek, zatytułowana Kiss Mistrzostwom Europy, która ukazała się w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety te produkcje nie osiągnęły znaczącego sukcesu na listach przebojów, choć były wysoko cenione przez fanów piosenkarki. W ostatnich latach Belinda skupiła się na wydawaniu albumów kompilacyjnych, koncertowaniu zarówno solo, jak i z zespołem Go-Go's oraz na współpracy z różnymi organizacjami humanitarnymi, pomagając zwierzętom i ubogim kobietom w krajach afrykańskich. W dwa tysiące dziesiątym roku Belinda opublikowała swoją autobiografię, w której szczerze opowiedziała o traumach z dzieciństwa, problemach z rodzicami i opisała niektóre z szalonych wydarzeń z czasów, gdy była członkinią zespołu.
Przyznała, że przez trzydzieści lat była uzależniona od kokainy, walka, którą udało jej się przezwyciężyć w dwa tysiące piątym roku, choć przez całą swoją karierę starała się to ukrywać. W dwa tysiące jedenastym roku Belinda Carlisle i jej koleżanki z zespołu Go-Go S otrzymały swoją gwiazdę na słynnym Hollywood Walk of Fame. Dodatkowo w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zespół został wprowadzony do Rock and Roll Hall of Fame. Podczas ceremonii dziewczyny wykonały trzy swoje hity. W ostatnich latach Belinda mocno wspiera prawa osób L G B T. Rozpoczęła te działania po tym, jak jej syn Duke wyjawił, że jest gejem w wieku czternastu lat. Piosenkarka przyznała, że początkowo trudno jej było zaakceptować orientację syna, pomimo że sama miała doświadczenia seksualne z koleżankami z zespołu i innymi kobietami w młodości. Uważała, że te doświadczenia były jedynie formą eksperymentowania lub wynikiem imprezowania i alkoholu. Jednak przeżycia jej syna zmieniły jej sposób myślenia, a teraz aktywnie wspiera prawa osób homoseksualnych. No cóż, drodzy przyjaciele, tak dochodzimy do końca historii Belinda Carlisle, kobiety, która mimo licznych przeszkód od wczesnego dzieciństwa zdołała wytyczyć własną drogę i zostawić swój ślad w historii muzyki. Zostaw swoją opinię na temat dzisiejszej historii w komentarzu i daj znać, skąd oglądasz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Can't seem to get my mind off of you. When you looked at me, I should have run. Vacation, had to get away. Vacation meant to be spent alone. The words said don't mean a thing, they fly right by my eyes. Quit talking, start walking now. So get up and go. Oh, I'm not sure how I should be. This a feeling is new to me.